Witam Was serdecznie. Jeżeli coś, to filmy będą się teraz pojawiali codziennie. Przez najbliższe 7 dni. A jeżeli to wszystko dobrze pójdzie, to będzie przedłużany o następne 7 dni. Jeżeli coś, to zostaw łapkę i subskrypcję, żeby Cię nie ominął filmik. A jeżeli coś, będzie mi bardzo miło. No i co? Zapraszam na mój kanał. Serdecznie.
Con el 29, Lamine Yamal. Con el 11, Rafinha. Y con el 20, Dani Olmo.
Dalej! Jest! Jest, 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 jest. Pierwszy gol. Pęk, pęk. Występów 4, bramki 5 już mamy. Ale to było dobre podanie, no to było piękne. A reprezentacji polskiej mi nie poszło. Jestem ciekawa, jak tam, czy dostanę powołanie, czy nie. Ale to było ładne. Szczuba walnęłam. To nie wali szczuba. Tylko ja. Tylko starsza pani wali szczuba. Dobrze, <clears throat> dobrze poszło. Dobra, jedzie. Nie no, hat-tricka dzisiaj będzie, nie? Chyba zmienimy. Powiedzcie mi, czy mam zmieniać, bo mam chyba, klasa światowa chyba zmienimy, co? Podwyższymy sobie chyba poziom, albo to tacy zawodnicy są, że dzisiaj ładnie idą. Piękny gol. Jest! Hat-trick! Hat-trick! <clears throat> I zatańczymy. Lambada, no, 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 lambada. Mamy hat-tricka. Mamy hat-tricka. Normalnie jest pięknie. Jest normalnie pięknie. Jest! Z główki, nie no, Lamine Yamal, no jesteś boski normalnie. Tak ładnie podać. Moja cieszynka. Puch, puch. Zobaczcie, jakie to było piękne. Taka mina moja. Mina zaro fajna. Mina była zaro fajna. Nie no, to jest piękny mecz.